Bagnisko. Powieść ukazująca mroczne strony trzeciej R P. Nepotyzm, korupcja, areszty wydobywcze. Świat, w którym nie ma prawa ani sprawiedliwości. Książka do kupienia na capital kropka p l.
Witam Państwa w kolejnym cyklu pytań i odpowiedzi. Korona Pany. Wielce czcigodny panie Stanisławie, no nie wiem, czy mi taka intytulacja przysługuje, bo to posłom, do posłów się mówi wielce czcigodny, a ja nie jestem posłem, nigdy nie byłem. Proszę o odpowiedź na pytanie, jak to jest w końcu z tym komunizmem? Przyznał pan w jednym z odcinków, że żaden z modeli komunizmu na dłuższą metę nie jest dobry dla funkcjonowania państwa. A Chiny osiągnęły bardzo duży rozwój właśnie pod władzą komunistów, więc chyba jednak jakiś konkretny model komunizmu potrafi przynieść korzyści dla gospodarki państwa. Pozdrawiam i życzę dużo zdrowia. No, widzę, że pan, że tak powiem, padł ofiarą pewnego nieporozumienia. To, że w Chinach, w Chińskiej Republice Ludowej rządzi partia komunistyczna, to nie dowód, że panuje tam komunizm. Otóż kiedyś tak rzeczywiście było. No i co ten komunizm, jakie na Chiny ściągnął straszliwe paroksyzmy. Wielki skok, tam później rewolucja kulturalna. Państwo sobie nie wyobrażacie, jakich szkód Chiny doznały na skutek na, przynajmniej tych dwóch eksperymentów. Już nawet nie mówię o rewolucji, tylko tych dwóch eksperymentów już po zakończeniu rewolucji. Wielki skok i rewolucja kulturalna. I tę rewolucję kulturalną udało się przeżyć jednemu z działaczy, mianowicie Deng Xiaopingowi. Deng Xiaoping skierował Chiny na drogę rozwoju, bo i to przy pomocy takiej <laughs> dosyć osobliwego rozumowania. Powiedział tak: nieważne jest, czy kot jest biały, czy czarny. To oznaczało odrzucenie tej, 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 tej całej no, marksistowsko-leninowskiej ściemy. Tylko, powiada Deng Xiaoping, ważne, żeby myszy łapał. Że tak powiem, skierował w ten sposób politykę partii komunistycznej na, że tak powiem, tory zdroworozsądkowe. Warto zwrócić uwagę, czym się charakteryzuje komunizm, żeby się z tego nieporozumienia tutaj uwolnić. Otóż komunizm polega na likwidacji własności prywatnej, podczas gdy w Chinach pod rządami Deng Xiaopinga i później własność prywatna została odtworzona. Własność prywatna została odtworzona. No i w związku z tym w Chinach, ja nie byłem w Chinach, natomiast byłem w Indochinach i się przekonałem, jak ten model funkcjonuje. W Wietnamie też rządzi partia komunistyczna i trzyma tam krótko, jak jeździliśmy tam, mieliśmy takiego przewodnika, no co tu dużo mówić, ubek. No ale na drugi dzień, jak już drugi dzień żeśmy z nim jeździli, to tak do konfidencji trochę zaczęliśmy przychodzić. No i ja go pytam, czy są w Wietnamie obozy reedukacyjne. A on mówi, nie ma. A mówię, jakbym tak na ulicy krzyknął, precz z komuną, to co by było? No to mówi, do obozu byś poszedł. Do tego, <laughs> którego nie ma. No więc taki to był. Więc w Wietnamie jaki model gospodarczy jest? Partia komunistyczna rządzi. Natomiast pełny, pełny luz jest w gospodarce. Pełny luz. Najprostsze przedsiębiorstwo to jest folia rozłożona na poboczu drogi. No i tam jacyś ludzie coś sprzedają, a skoro sprzedają, to znaczy, że jacyś inni to kupują. I to tam policja czy tego nikogo nie, nie przegania. Także widać, że prywatny handel jest, prywatna własność jest i, i to bardzo dobrze no, w Chinach w ciągu niecałych trzydziestu lat, proszę bardzo, jak się Chiny rozwinęły. Także to nie dlatego, że jakiś model komunizmu tam został wprowadzony, tylko właśnie Chiny odeszły od komunizmu. Mówię, że partia chińska, partia komunistyczna w gospodarce odeszła od komunizmu. I to jest sek- cały sekret. U S R V G. Panie redaktorze, pierwsze pytanie. Dlaczego po utracie Krymu Ukraina nie zbudowała sobie wału? A gdzie miałaby sobie ten wał zbudować? No wszędzie by musiała budować ten wał, to nie wiadomo. No ale to nie pytanie do mnie, bo prezydent Zełenski mi się nie zwierza, więc ani sztab generalny ukraiński, o, to proszę zapytać pana Pawła Kowala, on tu lepiej może się, jemu się prezydent Zełenski zwierza, bo on tam niedawno konferował, zdaje się, z nim Akurat prezydent Zełenski coś tam perlował przed kamerą i pan Kowal hyc tam się wśliznął, <laughs> żeby tam jego pokazali. No to tak. Drugie. Czy może pan powiedzieć tym głupim babom, żeby się nie dziergały? Przecież tatuaże źle wyglądają nie tylko na starość. Niektóre baby już całe kończyny mają sine i tylko straszą normalnych ludzi. Jak U F O wyląduje, to nie będzie wiedziało, co to za nowy gatunek na dwóch nogach. No widać, proszę pana, że pan nie docenia potęgi mody. Nie docenia pan potęgi mody. Dzisiaj jest moda, to moda jest całkowicie irracjonalna. Dzisiaj jest moda na tatuaże, a na przykład jeszcze sto lat temu była moda na gorsety. I tam się panie sznurowały, tak że oddechu nie mogły złapać. Był sto lat temu, a dwieście lat temu to oczywiście w osiemnastym wieku wszyscy tam panie tak się sznurowały, że biust im pod brodę aż tam <laughs> pod, podchodził. No i to się wiązało z rozmaitymi schorzeniami. No ale potęga mody jest taka, że to żadne racjonalne argumenty. Trzeba to przeczekać i tyle. Zapala tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Panie Staszku, o tu ciekawe pytanie. Skąd człowiek inteligentny wie, że jest inteligentny? No ja myślę, że człowiek inteligentny jest y, świadom tego, ilu, ile jeszcze nie wie. Człowiek inteligentny ma świadomość tego rozmiaru swojej ignorancji. Bo jak nie jest inteligentny, jak jest głupi, no to myśli, że zjadł wszystkie rozumy. A człowiek inteligentny wie, że tych wszystkich rozumów nie zjadł. I tym się różni człowiek inteligentny od durnia, bo dureń to nikt mi tam nie powie i tak dalej. Dureń zjadł wszystkie rozumy. A człowiek inteligentny jest skromny. Grzegorz Bławacki. <clears throat> Dzień dobry. Ostatnio czytam dzięki panu książkę Nie trzeba głośno mówić Józefa Mackiewicza. Zwróciła moją uwagę wypowiedź bohatera. Nastały czasy, że odwagą jest umycie rąk przed tłumem, a Piłat jest wzorem odwagi osobistej. Czy nie uważa pan, że te czasy znów nadchodzą, a może już nadeszły? Oczywiście, że tak uważam. Nadeszły. Nadeszły. Terror, że tak powiem, politycznej poprawności jest tak duży, że już teraz umycie rąk przed gawiedzią będzie uchodziło za akt odwagi. No, niestety. Z wyrazami szacunku Grzegorz Bławacki. Cigłenar.
Proszę, panie Stanisławie, proszę o główne różnice między komunizmem a trockizmem. Serdecznie pozdrawiam. Nie ma żadnych różnic między komunizmem a trockizmem. Trocki był komunistą. Tyle tylko, że się w, pewnej, w pewnych szczegółach taktycznych różnił ze Stalinem. A poza tym Stalin nie znosił w swoim otoczeniu żadnych indywidualności, które by nie zawdzięczały mu wszystkiego. A Trocki Stalinowi wszystkiego nie zawdzięczał, w związku z tym musiał być przez Stalina zwalczany. Natomiast trockizm jest komunizmem jak najbardziej. Nie ma żadnych różnic. Także nie wiem, skąd panu to do głowy przyszło, że jakieś różnice między komunizmem są, między stalinizmem i trockizmem. Może i są. Trocki był zwolennikiem światowej rewolucji, a Stalin uważał, że rewolucję skutecznie komunistyczną można przeprowadzić również w jednym kraju. No to to była taka różnica. Krzysztof Wojtas. Dzień dobry, panie Stanisławie. Mam takie pytanie, a raczej obserwację. Czy jest w tym jakaś doza prawdopodobieństwa? Elity uprawiające politykę w Polsce bardzo się starają zohydzić wszystko, co polskie, wszelkie inwestycje, służby, sądownictwo, prawodawstwo, kultura, poziom dysput politycznych szorują po spodzie dnia. Czy nie jest to po to, aby przyszedł ktoś starszy i mądrzejszy i zakończył ten cyrk? No na tym się będzie musiało skończyć. Ta demolka państwa i życia publicznego będzie się musiała tak skończyć. To pytanie, kto przyjdzie, bo mogą przyjść jacyś, no przyjdą Niemcy, tu generalne, generalne gubernatorstwo ustanowią i zostaniemy poddani surowej dyscyplinie i skończy się polskie safandulstwo. Ja bym wolał, żeby armia nasza niezwyciężona zrobiła zamach stanu, aresztowała wszystkich, cały rząd i opozycję i wprowadziła dwadzieścia lat wojskowej dyktatury, taką, takiej wzorowanej na rządach Pinocheta, to znaczy gospodarka rynkowa, ale tak, to żadnej demokracji, tylko tego. No a potem już by nikt nie tęsknił za tym. Nikt by już nie tęsknił. Wszyscy by uważali, że tak jest lepiej. Johnny Bravo sześćdziesiąt siedem dwadzieścia jeden. Panie Stanisławie, czy myślał pan kiedyś o wystąpieniu w teleturnieju jeden z dziesięciu? Myślę, że ogromna większość pana widzów chciałaby zobaczyć, jak pan niszczy konkurentów swoją obszerną wiedzą. Ja myślę, że pan przesadza. Ja myślę, że ogromna większość moich widzów chciałaby kontynuować te nagrania, które ja robię. Natomiast Po co miałbym występować tam w tym teleturnieju? Zresztą nie wiem, czy by mnie rządowa telewizja obecnie jako tam pod jakimiś pretekstami nie wyeliminowała. To nawet nie zamierzam się tam starać. Moshe Blaun. Szanowny panie Stanisławie, który ustrój według pana ma najmniej wad? Innymi słowy, który jest najbardziej optymalny w dzisiejszych czasach? Tu jedno pytanie. No ja uważam, że naj, najbardziej optymalnym ustrojem jest monarchia, bo w gruncie rzeczy mamy dwa ustroje polityczne. Monarchia i republika. Różnica między nimi sprowadza się do tego, kto jest suwerenem. To znaczy, kto ma, że tak powiem, ostatnie słowo. W monarchii, jak sama nazwa wskazuje, bo to słowo monarchia oznacza jedynowładztwo. Jedynowładztwo. Suwerenem jest monarcha. To on decyduje, jakie kompetencje sobie przyzna, a jakimi się podzieli i tak dalej. To jest jego decyzja. Natomiast w ustrojach, w ustroju republikańskim uważa się, że suwerenem jest naród, czyli lud. O ile w monarchii nie ma żadnego problemu z przedstawicielstwem, bo monarcha jest suwerenem i tyle. O tyle w republice, no to do przedstawicielstwa, bo proszę zwrócić uwagę, co naród? Naród nie ma jednolitej opinii. Jedni chcą tego, drudzy tamtego i tak dalej. W związku z tym, którą opinię uznać za opinię narodu? Że oto naród przemówił. Nie wiemy. A przecież musimy to wiedzieć, bo suwerenność polega na tym, że ktoś ma ostatnie słowo. No i którą grupę narodu, którą część narodu uznamy za to? No i tu się rozmaite systemy przedstawicielskie, tam głosowanie takie, owakie, losowanie, no różne tam kombinacje, żeby tylko się dowiedzieć, co naród myśli. I tak nikt się nie dowie, bo bardzo, znaczy w ustroju republikańskim naród jest, że tak powiem, tylko statystuje w walkach politycznych gangów. W walkach politycznych gangów, które walczą o dostęp do żerowiska w postaci zasobów obywateli. Monarcha nie musi o to walczyć, bo to on i tak ma. Poza tym, jak jest mądry, no to nie eksploatuje swojego państwa, nie zarzyna kury, która mu znosi złote jajka.
Tylko tę kurę, o tę kurę dba. W związku z tym w monarchiach na ogół gospodarka się rozwija, poziom życia wzrasta, ludzie są zadowoleni, z wyjątkiem jakichś ambicjonerów politycznych. A jak monarcha jest głupi, no to tam duszą go poduszką i mądrzejszy następca tronu, czy tam jakiś szwagier obejmuje władzę i mówi na moją komendę i wszystko wraca do normy. Także tak. Jakie ministerstwa powinny istnieć, a które nie mają racji bytu? No to wynika z koncepcji państwa. Koncepcja państwa minimum głosi, że państwo powinno się zajmować tylko takimi dziedzinami, które są związane ze stosowaniem przemocy. No to jakie ministerstwa? Ministerstwo Wojny, Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, to bezpieka, wszystkie te tam tajne służby, Ministerstwo Spraw Zagranicznych, bo to niby to tam jest high life, bon ton i tak dalej, ale <clears throat> musi być ostateczny argument, ultima ratio. Kiedyś w, na dziedzińcu Muzeum Wojska Polskiego były takie lufy armat francuskich, które tam były ozdobione liliami burbońskimi, a pracowita ręka jakiegoś fanatyka w czasie rewolucji skuła meslem te, te lilie, ale został, został napis ultima ratio, czyli ostateczny argument. No i jak w dyplomacji nie ma ostatecznych argumentów, to nikt tych innych argumentów tam tak uważnie nie słucha. Ministerstwo Gospodarki Przestrzennej i Ochrony Środowiska, taka policja ekologiczna powinna być. No to już mamy wojna, bezpieka, Ministerstwo Sprawiedliwości trzecie, czwarte Ministerstwo Spraw Zagranicznych, Ministerstwo to piąte policja i Ministerstwo Finansów, bo ktoś musi zbierać na to pieniądze. I koniec. Inne ministerstwa nie są potrzebne. Wszystkie inne sprawy niezwiązane bezpośrednio ze stosowaniem przemocy obywatele potrafią załatwić między sobą. Państwo nie musi się tym zajmować. I ostatnie pytanie. Czy podziela pan zdanie J K M, że straż pożarna powinna, mogłaby być prywatna? Podzielam, przecież jest. Ochotnicze straże pożarne to są inicjatywy prywatne.
Przecież tak były zakładane, że tam urządzali, nie wiem, loterie, zabawy i tak dalej. Za te dochody uzyskane organizatorzy kupowali sikawkę, potem tam wóz strażacki, potem jeszcze dalej urządzali różne takie imprezy dochodowe, budowali sobie remizę i tak dalej. To wszystko były prywatne przedsięwzięcia, więc skoro było prywatne i funkcjonowało, to znaczy, że jest to możliwe. Życzę dużo zdrowia i pogody ducha. Dziękuję. Jerviso. Czy komunizm i kapitalizm nie są w gruncie rzeczy podobne? W komunizmie wszelka własność znajduje się w rękach aparatu, a w kapitalizmie największych kapitalistów, korporacja, monopole, którzy stwarzają tylko pozór wolności. No to nie wiem, czy pan y, widział jakiś kapitalizm z bliska. Otóż tam są, oczywiście jest duża własność, wielka własność w kapitalizmie, ale jest też własność średnia i drobna. O, na przykład we Francji zdecydowana większość właścicieli to są właściciele na przykład kafejki, tam jakiegoś sklepu, jakiejś piekarni i tak dalej. Niech, niech pan spróbuje im to odebrać. No i no, o, tam są korporacje też oczywiście. Krótko mówiąc, zasadnicza różnica między komunizmem i kapitalizmem jest taka, że w komunizmie własność prywatna nie istnieje. W komunizmie istnieje tylko własność publiczna. W związku z tym wszyscy ludzie, wszyscy ludzie są bezwzględnie podporządkowani władzy politycznej, temu gangowi, który opanuje władzę. Natomiast w kapitalizmie własność prywatna istnieje. Ona jest, jak mówię, zróżnicowana. Istnieje wielka własność, istnieje średnia własność, istnieje drobna własność, ale istnieje i każdy właściciel ma w związku z tym pewne, pewien obszar wolności, pewną enklawę wolności, której w komunizmie nie ma. I to jest zasadnicza różnica. Duke of Tradition. Dzień dobry, panie Stanisławie. Czy jest pan zwolennikiem przywrócenia tytułów szlacheckich, takich jak na przykład baron czy hrabia? Pytam, bo wiele razy wspominał pan, że jest monarchistą, a hierarchiczność bardzo często wiąże się z ideą monarchiczną. No, nie mam nic przeciwko temu. Tym bardziej, że bardzo wielu ludziom na tym zależy.
Nie wiem, czy Państwo słyszeli, ale był tam, był w Polsce taki jegomość, który się nazywa, mianował się księciem regentem Wierzchowskim. On w cywilu był redaktorem Głosu Czeladzi, żeby było śmieszniej. No ale i ten książę regent Wierzchowski wpadł na pomysł, że będzie sprzedawał tytuły arystokratyczne. I sprzedawał. I nie macie Państwo pojęcia, ilu ludzi te tytuły arystokratyczne u niego kupowało. I to zdziwilibyście się Państwo, jacy ludzie te tytuły kupowali. No, parweniusze oczywiście, którzy nie mieli autentycznych tytułów arystokratycznych, ale kupowali, więc zapotrzebowanie na to jest. I proszę Państwa, tym przypomnieniem księcia regenta Wierzchowskiego, nie wiem, czy on nadal tego nie robi, kończę ten cykl pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cyklu.
Książka do kupienia na capital kropka p l.